Dzień dobry, a może powinnam powiedzieć dobry wieczór, bo za oknem jest już ciemno. W każdym razie witam Was w 25. odcinku z cyklu Z targu staroci i zapraszam Was do wysłuchania mojej kolejnej opowieści o książkach, tajemniczych książkach, książkach nieco zapomnianych, książkach, które udało mi się kupić na targu staroci. Rozsiądźcie się wygodnie, przygotujcie sobie coś do picia, bo czekają nas już długie jesienne wieczory. I zaczynamy. Pierwsza z pozycji, które przygotowałam na dzisiaj, to bez dwóch zdań pozycja tajemnicza. Tajemnicza chociażby dlatego, że mam ją tutaj w wydaniu oryginalnym, czyli w języku niemieckim. Dodatkowo jest to też pozycja wyjątkowa, dlatego że mam ją tutaj w wydaniu z 1910 roku. Od razu Wam powiem, że to jest dramat. Dramat dodatkowo w bardzo ładnej, takiej klasycznej, rzekłabym, oprawie. Gerhart Hauptmann, brat Karla Hauptmanna, Vor Sonnenaufgang. To jest taki dramat społeczny, dzięki któremu, nie wyłącznie, ale dzięki któremu, możemy tak powiedzieć, Gerhart Hauptmann stał się pisarzem, dramatopisarzem znanym. Znany jest jako niemiecki dramaturg, niemiecki dramatopisarz, ale nie zapominajmy o tym, że tereny, które były jego terenami w czasach młodości, w czasach dzieciństwa, to są tereny, które obecnie należą do Polski. Gerhart Hauptmann może być Wam znany też dlatego, że otrzymał literacką Nagrodę Nobla. Otrzymał tę Nagrodę Nobla w 1912 roku. Ja mam tutaj jego sztukę, taki dramat społeczny, który w wolnym tłumaczeniu możemy przetłumaczyć jako Przed wschodem słońca. Za chwilę Wam o tej sztuce opowiem, a póki co spójrzcie na tę oprawę. Twarda oprawa, takie złocenia. No to jest dla mnie taka oprawa klasyczna, która pięknie prezentuje się na półce i miejmy nadzieję, że jak najczęściej z takiej półki jest zdejmowana. Ja jej często z półki zdejmowała nie będę z bardzo prostej przyczyny. Raz, że nie znam języka niemieckiego na tyle dobrze, żeby czytać po niemiecku jakąkolwiek sztukę, a po drugie dlatego, że też te litery, które teraz pewnie pokazuję Wam na przebitkach, no nie są literami, które odczytać jest łatwo. Jednak jesteśmy przyzwyczajeni już do trochę innego druku. To moje wydanie to jest wydanie tej sztuki z 1910 roku z taką zakładką, więc sami widzicie, że jak na ponad stuletnie wydanie jest utrzymane w bardzo dobrym stanie. Zanim przejdę do samej sztuki, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na wydawcę tej pozycji z 1910 roku. Jest nim S. Fischer, S. Fischer Verlage, o ile Verlage powinnam to przeczytać.
Został założony w Berlinie w 1886 roku przez Samuela Fischera. Pod koniec lat 20. kierownictwo wydawnictwa stopniowo przejął jego zięć. Przeprowadził wydawnictwo przez wygnanie i wojnę, a następnie osiadł we Frankfurcie nad Menem. Najnowszą historię domu kształtowała Monika Schiller, która była wydawcą od 74 aż do swojej śmierci w 2019 roku. To jest wydawnictwo, które wciąż działa, a te informacje, które teraz Wam odczytałam, to są informacje ze strony właśnie tego wydawnictwa, czyli wydawnictwo istniejące w Berlinie od 1886 roku. Wydawnictwo z bardzo długą tradycją. Ten dramat Gerharda Hauptmanna, będę posługiwała się tutaj tym wolnym tłumaczeniem, czyli Przed wschodem słońca, po raz pierwszy miał swoją premierę w Berlinie w 1889 roku, a więc niedługo po założeniu tego wspomnianego przeze mnie wydawnictwa. Akcja rozgrywa się na farmie w fikcyjnym śląskim Witzdorfie w czasach jej powstania. Akcja rozpoczyna się wczesnym wieczorem wrześniowego dnia i rozwija się w niewiele ponad 24 godziny. Skoro akcja toczy się pewnego wrześniowego dnia, no to może to być lektura taka w sam raz na jesień, ale tak jak wspominałam, niestety po niemiecku nie czytam, ale bardzo cieszę się z tego, że mam pozycję autorstwa noblisty z początku wieku właśnie w takim pięknym wydaniu. No i to, że jest to pozycja w oryginale, też ma dla mnie jakąś taką dodatkową wartość. Kolejna pozycja, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać, to jest znowu pozycja, z której posiadania bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę dlatego, że bardzo lubię zbiory baśni, a tutaj mamy taki zbiór baśni norweskich. Był sobie raz, czyli zbiór baśni norweskich spisanych przez dwóch Norwegów jeszcze w XIX wieku, Peter Christen Asbjørnsen i Jorgen Moe. O tych panach już w jednym z początkowych, pierwszych odcinków z tego mojego cyklu wspominałam. Mam tutaj te ich baśnie, te norweskie baśnie w tłumaczeniu Jerzego Afanasjewa. O nim też już kiedyś była mowa przy okazji opowiadania Wam o czarodziejskim młynie, a właściwie o dwóch różnych jego wydaniach. Ilustrował Janusz Osicki. Bardzo podobają mi się te ilustracje Janusza Osickiego, a ponieważ jeszcze w tym cyklu się nie pojawił, sprawdziłam, kim jest i okazuje się, że jest malarzem. Zresztą jego obrazy możecie kupić, są dostępne w internecie. To jest raczej takie malarstwo współczesne. I pan Osicki jest też profesorem Wydziału Architektury Politechniki Gdańskiej. I powiem Wam, że te jego współczesne obrazy które są współczesne, są jednak też takimi obrazami, w których widać pewne podobieństwo do tych jakże baśniowych ilustracji, które znalazły się w tym zbiorze. A baśni jest tutaj kilkanaście, dokładnie 12 i jak na baśnie przystało, mają intrygujące tytuły, czyli na przykład Popielny Janek i Srebrne Kaczki, albo Mężczyzna, który miał zająć się gospodarstwem, Kogut i kura w leszczynowym lasku, Chłopiec i diabeł, Siedem źrebaków, Mruczek, burczek, Gęsie jajo. To moje wydanie tych norweskich baśni przygotowała Krajowa Agencja Wydawnicza w 1983 roku i jest to też pierwsze wydanie tego zbioru w języku polskim, dlatego że podobny zbiór ukazał się również w Norwegii, więc to nie jest tak, że Jerzy Afanasjew wybrał sobie jakieś norweskie baśnie zebrane przez Asbjørnsena i pana Moego, tylko przetłumaczył po prostu cały zbiór, który ukazał się w Norwegii. Na pewno trafi na taką półeczkę, na którą odkładam książki, które chcę przeczytać, dlatego że bardzo lubię czytać baśnie. Mam wrażenie, że ten tydzień upływa nam pod znakiem albo dziadów, albo Halloween, albo po prostu pod znakiem Wszystkich Świętych. Niemniej gdzieś tam ten temat tego innego świata jest nam teraz bliższy i może dlatego też wybrałam na dzisiaj takie dwie nieco tajemnicze powieści Józefa Ignacego Kraszewskiego, a może powiem inaczej, powieści o tajemniczych tytułach, za którymi na dobrą sprawę może kryć się wszystko. Na początek powieść Józefa Ignacego Kraszewskiego w wydaniu, które bardzo Wam polecam, dlatego że jest to wydanie trwałe, płócienne, szyte. I dzisiaj pojawią się te dwie powieści Kraszewskiego w dwóch moich ulubionych wydaniach. Diabeł. Na dzisiaj wybrałam powieść Józefa Ignacego Kraszewskiego pod takim tajemniczym tytułem. To jest powieść z czasów Stanisława Augusta z portretem autora i 16 ilustracjami. Ludowa Spółdzielnia Wydawnicza, 1972 rok. Oczywiście jest to powieść historyczna i jeżeli kiedyś będziecie chcieli kupić sobie coś Kraszewskiego, jakąś powieść historyczną Kraszewskiego, to te powieści historyczne polecam Wam właśnie w tym wydaniu Ludowej Spółdzielni Wydawniczej, w takim płóciennym, solidnym wydaniu, bo powieści Kraszewskiego można kupować też w takich wydaniach, powiedziałabym, mniej trwałych, a to tutaj jest naprawdę solidne. Z przedmowy autora. Powieść ta napisana była w roku 1853, zatem lat 20 temu. Za podstawę do niej służyły żywe podania, rękopisma i mnogi materiał pamiętnikowy, który by dziś znacznie mógł być obfitszym i dozwoliłby może z większym bogactwem szczegółów epokę tę odmalować. Nie chcieliśmy wszakże przerabiać diabła, aby mu pierwotnego jego charakteru nie odebrać i nie tknęliśmy go wcale.
Warunki, w jakich pisanym być musiał naówczas, jak łatwo się domyślać, wpłynęły znacznie na rozwinięcie obrazu, którego część poza ramy się usunęła. Ogólny pomysł powieści musiał być do wymagań artystycznych zastosowany, treść jednak, zapewnić możemy, jest ściślej historyczną, niżeli by się zdawać mogło. Dzieje Michała Ordyńskiego, bohatera powieści, jego stołeczne sukcesy towarzyskie, sromotny upadek i późniejsze odrodzenie wtłoczył Kraszewski w dość wąskie ramy czasowe. Najistotniejsze wydarzenia powieściowe dzieją się w latach 1787-1790. Jedynie epilog rozgrywa się w ostatnich tygodniach powstania kościuszkowskiego. Z pola widzenia pisarza wypadły więc najważniejsze ówczesne wypadki polityczne: Konstytucja 3 maja, wojna polsko-rosyjska 92 roku, Targowica i drugi rozbiór Polski. O ile nie przepadam za powieściami historycznymi, to Józef Ignacy Kraszewski ma jakąś taką zdolność do tego, żeby przekonać mnie i do powieści historycznych, dlatego że wiem, że mogę spodziewać się czegoś po prostu dobrego. Mamy też tutaj z przodu litografię przedstawiającą Józefa Ignacego Kraszewskiego, litografię z 1864 roku. I powiem Wam, że tego wizerunku Józefa Ignacego Kraszewskiego chyba jeszcze nie widziałam. Być może słyszeliście o tej napisanej przez Polaka wersji przygód Robin Hooda. Robin Hood Tadeusza Kraszewskiego. Wspominam o nim dlatego, że mam tutaj inną opowieść Tadeusza Kraszewskiego, a właściwie zbiór jego wierszy, zbiór takich wierszy o przyrodzie, o zwierzętach, o roślinach. Dzięcioł i jeż ilustrowała Barbara Talarowska. Nie znalazłam żadnych ciekawych informacji na temat Barbary Talarowskiej. To jest po prostu ilustratorka, pani, która zresztą całkiem sporo ilustrowała. Dzięcioł i jeż, a w środku takie wiersze jak Groch przy drodze, Prosie w deszcz, Dzięcioł i jeż tytułowy, Gadała gęś z prosięciem, Piąte koło oraz Ciele i malowane wrota. Trochę mi szkoda, że niektóre z tych moich ilustracji zostały przez kogoś zniszczone długopisem, kredką, ale ma to też jakiś tam swój urok, dlatego że świadczy o tym, że ktoś kiedyś z takiej książki korzystał. Dlatego jeżeli trafiam na takie porysowane ilustracje, to nie jest dla mnie koniec świata, choć wolałabym mieć te ilustracje w takiej nieskażonej wersji. Zresztą widać, że to jest książka sfatygowana i widzę też, że ona kiedyś znalazła się w zbiorach, znajdowała się w zbiorach bibliotecznych, dlatego tym bardziej zastanawia mnie, kto taką książkę ze zbiorów bibliotecznych zdołał porysować. Józef Ignacy Kraszewski bardzo zainteresował mnie swoimi diabłami, czyli swoją powieścią historyczną, ale chyba jeszcze bardziej zainteresował mnie swoją powieścią współczesną, albo jak ja to mówię, powieścią obyczajową, bo dla mnie to, co było współczesne dla Kraszewskiego, jest już jedynie pewnym obrazkiem z dawnych lat, takim bardziej właśnie obyczajowym. Dziwadła. Dziwadła w innym moim ulubionym wydaniu, czyli w wydaniu wydawnictwa literackiego, w takiej serii dzieła, powieści obyczajowe. Tutaj powinna być jeszcze obwoluta. Za mną gdzieś za mną na pewno jest rząd właśnie tych powieści obyczajowych Kraszewskiego z obwolutami. I to moje wydanie, to jest wydanie z roku, już Wam mówię, 1964, wydane w nakładzie 30 tysięcy egzemplarzy. Obwolutę, której tutaj nie mam, projektowała Barbara Biernat, a okładkę projektowała Zofia Darowska. Bardzo prostą, płócienną okładkę. Również jest to seria, którą polecam, chociażby dlatego, że okładki są solidne, a książki szyte, więc nic nie powinno się jakoś bardzo rozklejać. Co najwyżej czasami może rozkleić się coś między grzbietem, między tym płótnem, a powiedzmy tutaj wnętrzem, ale nie powinno. No nic, słówko autora. Powieść ta napisana była niemal do połowy drugiego tomu w roku 1848 i zupełnie porzucona na czas jakiś, a może byśmy jej nie dokończyli wcale, jak wiele innych, gdyby nie pilna naówczas potrzeba zasilenia tygodnika petersburskiego, który straciwszy głównych swoich kolaboratorów, udał się za pośrednictwem świętej pamięci metropolity Hołowińskiego, żądając czegoś dłuższego dla zapełnienia próżni. Czyli tak to było z tymi dziwadłami. A o czym dziwadła, o czym ta powieść Kraszewskiego opowiada? Opis jest bardzo ciekawy. W Turniej Górze, majątku dziwaka koniuszego, zjawia się młody, elegancki wnuk Jerzy, który właśnie w stolicy stracił cały majątek. To bardzo przypomina mi powieść Rodziewiczówny, którą ostatnio czytałam, Straszny Dziadunio. Dzieje jego aklimatyzacji na Polesiu oraz przemian wewnętrznych, jakie przechodzi pod wpływem otoczenia, wreszcie wielka miłość do pięknej kobiety to treść Dziwadeł, powieści obyczajowej Kraszewskiego napisanej w połowie ubiegłego stulecia. Powieść ta wzbudziła wtedy żywą dyskusję ze względu na utopijne poglądy jednego z bohaterów i jak pisze autor w przedmowie, lepiej przyjętą została, niżeliśmy się spodziewali. Dzięki właściwej autorowi zdolności obserwacji i charakteryzacji typów ludzkich oraz doskonałego odmalowania życia na prowincji, książka ta jest świetnym obrazem stosunków panujących na wsi i w małym powiatowym miasteczku w połowie XIX wieku. No to jest zdecydowanie coś dla mnie i na pewno będę chciała dla tych dziwadeł znaleźć czas. Wydaje mi się, że te długie jesienne wieczory sprawiły, że wybrałam do tego filmu sporo baśni. Przed nami kolejna baśń, tym razem baśń autorstwa Bolesława Leśmiana, więc już wiemy, że możemy spodziewać się takiego magicznego języka. Leśmian właśnie z takim magicznym, malowniczym na swój sposób językiem bardzo mi się kojarzy. Bolesława Leśmiana znamy przede wszystkim jako autora utworów poetyckich, a tymczasem, tym razem przychodzę do Was z taką jego typową baśnią. Baśnią o rumaku zaklętym i co więcej z niesamowitymi ilustracjami Antoniego Boratyńskiego. Ostatnio w ręce wpadają mi książki ilustrowane właśnie przez Antoniego Boratyńskiego, więc miałam okazję się tym ilustracjom dość dobrze przyglądnąć i dochodzę do wniosku, że jeszcze chwila, a Antoni Boratyński trafi do grona moich ulubionych ilustratorów, dlatego że widzę, że te jego ilustracje są ilustracjami no takimi fascynującymi. Jest w nich coś, jeszcze do końca nie wiem, co to jest, ale jest w nich coś, co sprawia, że one mnie do siebie przyciągają. Zresztą Antoni Boratyński ukończył nie tylko Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie, ale też Węgierski Uniwersytet Sztuk Pięknych w Budapeszcie. Te baśnie o rumaku zaklętym mam tutaj w wydaniu Krajowej Agencji Wydawniczej z 1990 roku i myślę, że nie muszę dodawać, że nie jest to wydanie pierwsze, dlatego że Bolesław Leśmian jednak w nieco innych czasach żył, zmarł w 1937 roku. Bolesław Leśmian był jednym z największych poetów polskich, przez wiele lat niedostrzegany przez nikogo, wykonywał pracę skromnego notariusza w Zamościu. Był samotnikiem, jego życie wydawało się szare i monotonne. To z opisu z tyłu. Bolesław Leśmian, zafascynowany orientalnymi opowieściami, postanowił wykorzystać motywy orientalne i stworzyć cykl klecht sezamowych, wśród nich właśnie baśń o rumaku zaklętym, w której usłyszymy o dawnej Persji, pięknych, wystawnych pałacach i ludziach żyjących w tej odległej krainie. Ale to tylko miejsce. Bohaterem tej baśni jest niezwykły koń, który z niesamowitą prędkością potrafi pokonywać odległości. Również bardzo chętnie bym te baśnie Leśmiana przeczytała, ale póki co zadowolę się oglądaniem tych ilustracji Antoniego Boratyńskiego, a baśnie o rumaku zaklętym przeczytam sobie w zbiorze klecht sezamowych, bo gdzieś je tutaj powinnam mieć. W ubiegły poniedziałek na kanale pojawił się jesienny tag książkowy i w tym jesiennym tagu książkowym wspominałam o przedziwnych śląskich powiarkach Gustawa Morcinka i wspominałam też o tym, że bardzo lubię styl Gustawa Morcinka i Gustaw Morcinek pisze też często takie opowieści, których humor mnie bawi. I zastanawiałam się ostatnio nad tymi przedziwnymi śląskimi powiarkami, dlatego że czytam obecnie też inne baśnie, bajki i jednak te opowieści Gustawa Morcinka bawią mnie bardziej od tych, które czytam Obecnie i przede wszystkim bardzo wyraźnie je pamiętam, nawet po tych kilku miesiącach od przeczytania. I może dlatego na targu staroci skusiła mnie taka książka o pisarstwie Gustawa Morcinka. Chętnie dowiem się o jego pisarstwie trochę więcej. Witold Nawrocki to polski historyk literatury, który pracował na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, ale nie tylko. I ze Śląskiem był w ciągu swojego życia bardzo mocno związany, chociaż urodził się w Poznaniu, a zmarł w Warszawie. Żeby było ciekawiej, to jest egzemplarz, który nigdy nie był przez nikogo czytany. A skąd o tym wiem? Ano stąd, że część stron to są strony jeszcze nierozcięte, więc będę pierwszym czytelnikiem. Ta pozycja nie wygląda tak, jakby miała obwolutę, ale obwolutę ma, a bez niej prezentuje się o właśnie tak. O pisarstwie Gustawa Morcinka, wydawnictwo Śląsk, Katowice, 1972 rok. To jest wydanie pierwsze i nakład jest niewielki. Tego typu książki często wydawane są właśnie w takich nakładach, więc powiedziałabym, że może i dla takiej książki to jest nakład standardowy. 5281 egzemplarzy i też na pewno na przebitce pokażę Wam spis treści, bo w przypadku takich książek dobrze przynajmniej na podstawie spisu treści zorientować się, czego możemy się wewnątrz spodziewać. No jestem jej bardzo ciekawa, no i też mam nadzieję, że znajdę dla niej czas, bo z tym czasem bywa różnie. Musicie uwierzyć mi na słowo, szczególnie jeżeli tej pozycji, którą teraz pokażę, w swoich zbiorach nie macie. Wanda Chotomska, Siedem księżyców, Siedem księżyców z ilustracjami Józefa Wilkonia. Połączenie poezji o księżycu Wandy Chotomskiej z ilustracjami Józefa Wilkonia to jest moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Być może będzie to widać tutaj na ekranie, na Waszych ekranach. Te ilustracje mienią się, świecą, o może tak, świecą jak księżyc, bo jest to 7 wierszy o księżycu. Jeden z nich ma szczególnie uroczy tytuł: Księżyc i lisia czapka. Pan Księżyc chciał mieć czapkę, zwyczajną czapkę lisią. Pomyślał przeto kapkę, a potem sobie przysiągł. Ponieważ czapki lisie nie lecą wcale z nieba, od dzisiaj widzi mi się, oszczędnym stać się trzeba. Przysięgam, że nie wydam ni gwiazdki już na ciastka. I odtąd znajdzie miejsce w skarbonce każda gwiazdka. Prześliczne są te ilustracje. Ilustracje niby proste, a jednak szczegółowe. Może proste pod względem takim kolorystycznym, dlatego że mamy tutaj do czynienia z ograniczoną paletą, ale z kolei z taką dużą szczegółowością. Te ilustracje są bardzo tajemnicze, no i idealnie pasują do takiego zbioru wierszy o księżycu. Nawet na wyklejce jest, na wyklejkach z przodu, z tyłu jest sporo takich malutkich księżyców i mam wrażenie, że to są księżyce w różnych fazach. Wydawnictwo Ruch, 1970 rok, wydanie pierwsze, nakład 20 tysięcy. Nie wiem, co to za seria, ale wydaje mi się, że kiedyś już pokazywałam Wam książkę z ilustracjami Józefa Wilkonia, która była pod względem wydania bardzo podobna do tej. Ale teraz pewnie sobie nie przypomnę, co to było. Mam wrażenie, że książka, którą teraz pokażę, może zainteresować nie tylko miłośników mitologii, nie tylko miłośników mitologii greckiej. To jest zbiór mitów greckich Roberta Gravesa, czyli pisarza angielskiego, znanego przede wszystkim jako autor powieści historycznych i opracowań takich mitologicznych. Znamy go chyba najbardziej jako autora tych mitów greckich, opracowań tych mitów greckich, ale jeżeli zerkniecie sobie na wydane przez niego pozycje, to znajdziecie też taką o tytule Mity hebrajskie. I przyznam się Wam, że ta pozycja również bardzo mnie zaintrygowała. To moje wydanie mitów greckich to jest wydanie przygotowane przez Państwowy Instytut Wydawniczy. Nie jest to wydanie pierwsze, lecz już wydanie czwarte. 30 tysięcy egzemplarzy, 1982 rok. Pierwsze wydanie to jest wydanie z 67 roku i powiem Wam w Polsce i powiem Wam od razu, że to pierwsze wydanie jest wydaniem ładniejszym od tego czwartego, chociaż no, co kto lubi. To ma całkiem taką w porządku obwolutę, ale niestety szkoda, że nie jest płócienne. To jest taki plastik, coś takiego plastikopodobnego, co chyba miało za zadanie udawać płótno. No ale jest jakimś takim dziwnym plastikiem albo ewentualnie czymś skóropodobnym plastikiem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Naprawdę solidne wydanie na takim lepszym, bielszym papierze. Zresztą te strony nadal pozostają białe. Przełożył Henryk Krzeczkowski, wstępem opatrzył Aleksander Krawczuk. I to jest kolejny element sprawiający, że właśnie to wydanie jest takim wydaniem, na które warto zwrócić swoją uwagę. Mamy wstęp, mamy przedmowę i mamy całą masę mitów greckich. Prawie 200 mitów greckich. Widzę, że są nawet Prace Herkulesa zawsze bardzo podobały mi się, zawsze bardzo lubiłam wracać do tych prac Herkulesa, jeżeli gdzieś tam w oko mi taka praca wpadła w jakimś tekście, czy nawet w podręczniku szkolnym, to bardzo o tych pracach lubiłam czytać. Świetny zbiór. Marzy mi się oczywiście wydanie pierwsze, ale na razie zadowolę się wydaniem czwartym. No i będę polowała na te mity hebrajskie Roberta Gravesa. Niestety pora już na ostatnią pozycję. Pozycję o intrygującym, rzekłabym, tytule. Nieposłuszna mama. Alan Alexander Milne, czyli autor Kubusia Puchatka, z tym, że Kubuś Puchatek ukazał się nieco później od tego zbioru wierszy, bo jest to zbiór wierszy właśnie pana Milna. Kubuś Puchatek na angielskim rynku wydawniczym pojawił się w 1926 roku, natomiast zbiór poezji, zresztą bestsellerowy, jak wyczytałam, zbiór poezji Milna, When We Were Very Young, pojawił się w roku 1924 z ilustracjami Sheparda. Szkoda, że w tym wyborze wierszy z tego właśnie zbioru nie zachowano tych oryginalnych ilustracji. Szkoda z jednej strony, a bardzo ciekawie z drugiej, dlatego że zilustrowała te wiersze Teresa Wilbik, która również potrafi bardzo ciekawie podejść do tematu. Zresztą są to wiersze w wolnym przekładzie Stanisława Barańczaka. Teraz na pewno pokazuję Wam ilustracje. Ilustracje takie bardzo żywe, ilustracje nasycone. Te ilustracje Sheparda mają jednak w sobie to coś, dlatego wolałabym widzieć ten zbiór z ilustracjami Sheparda i kto wie, czy do tej pory, do tego 2023 roku nie został właśnie z ilustracjami pana Sheparda wydany. To w każdym razie jest ostatnia pozycja spośród pozycji, które przygotowałam na dzisiaj. Mam nadzieję, że również ta dzisiejsza opowieść okazała się być opowieścią ciekawą, bo to już 25. odcinek z cyklu Z targu staroci. Zachęcam Was do śledzenia mnie w moich mediach społecznościowych, na Facebooku, przede wszystkim na Instagramie. Do zobaczenia w kolejnym, 26. odcinku z cyklu Z targu staroci, albo w najbliższy poniedziałek. W najbliższy poniedziałek pojawi się film, w którym podsumuję mój czytelniczy październik i zobaczymy, czy wypadł trochę lepiej od mojego czytelniczego września. Dajcie znać, czy w ostatnim czasie trafiły do Was jakieś ciekawe książki, albo czy poczyniliście jakieś ciekawe literackie odkrycie. Moim ciekawym literackim odkryciem nawiążę do 23 albo do 22 Albo do 24 odcinka z cyklu Z Targu Staroci, w każdym razie do odcinka, w którym opowiadałam o powieści Boston Uptona Sinclaira, powieści, którą miałam w wydaniu z lat 20. i pokazywałam Wam wtedy dwa tomy. Nie wiedziałam wtedy, że tych tomów jest, że są cztery tomy, z tym, że trzeci i czwarty to są tomy wydane trochę później, w latach 30. I nie wiedziałam też, że cztery tomy niedawno zostały sprzedane za ponad 1000 złotych, więc będę zbierała dwa kolejne tomy, ale zupełnie nie po to, żeby je sprzedać, tylko żeby je sobie tutaj mieć, bo jednak jestem strasznym chomikiem.